Tak, to jest fiasko, ale nie znęcajmy się już nad, nad, nad rządem. Zadowólmy się tym, że przyznał się do błędu, że, że próbuje go chociaż w jakimś niewielkim stopniu naprawić. Obawiam się, że jednak jest to nie, nie, niedostateczne kroki przedsięwzięte w tej chwili. To, czego nas to powinno nauczyć, no to z czegoś o zgubnej pysze rozumu, o tym, jak mało urzędnicy wiedzą o tym, co, co próbują zaplanować. Mówiłem już o tym podczas pierwszego czytania. Urzędnikom zawsze wydaje się, że mogą zadekretować przyszłość, wytyczać ścieżki rozwoju ludzkości i to są ci sami urzędnicy, którzy potem nie potrafią maseczek skompletować na czas albo uruchomić rejestracji auta przez internet na przykład. Więc nie, my nie wierzymy, że dzięki takiemu czy innemu funduszowi prowadzonemu przez niedoświadczonych urzędników w kraju bez technologicznego zaplecza wzniesiemy, wniesiemy jakiś istotny wkład w rozwój przemysłu samochodów elektrycznych. Jeśli ten przemysł ma, przemysł ma się rozwijać, to wystarczy mu nie przeszkadzać, on się na pewno sam rozwinie. Jeśli ktoś z posłów czy ministrów uważa, że wie, jak należy rozwijać tę branżę, to ja namawiam do tego, żeby zainwestował w to własne pieniądze, a nie pieniądze podatników, bo pieniądze podatników to się łatwo inwestuje. A jestem ciekaw, ilu tutaj z posłów, pani poseł Zielińska, która tak też płomiennie przemawiała, ile już zainwestowała na przykład w akcje Tesli czy, czy w, w elektromobilność własnych pieniędzy, bo pieniądze podatnika to się nie szanuje, się wywala na różne projekty, a potem nie ma kogo, kogo za to powiesić. Gdyby auta elektryczne były naprawdę lepsze i bardziej ekonomiczne, to ludzie by je po prostu chętnie kupowali i nie trzeba by do tego zachęcać ich urzędowo. Trzeba ich zachęcać, bo póki co to jest niestety badziew, który może się okazać ślepą kolejną w technologiczną, o ile nie rozwiąże fundamentalnych problemów, które, które póki co stwarza, jak zapalające się baterie, krótki dystans, długie ładowanie, problem z utylizacją tych, tych baterii, wątpliwy, wątpliwy bilans energetyczny całego tego przedsięwzięcia, jeśli wziąć pod uwagę wszystkie koszty budowy tych, tych pojazdów i mm, infrastruktury do tego potrzebnej. Więc sztuczne uprzywilejowanie ich na zachętę do finansowania zakupów tych samochodów na koszt pozostałych podatników powoduje, że rząd przyczynia się prawdopodobnie do błędnej alokacji zasobów, do pakowania nas w technologie, z której potem się trzeba będzie wycofywać, a już zwłaszcza, że no w ten sposób jedni podatnicy dorzucają się do aut drugich i to najczęściej ci biedniejsi do tych bogatszych, bo to biedni nie będą kupować drogich nowych samochodów elektrycznych, tylko będą jeździć starymi dieslami, tym dłużej, im bardziej będą się musieli dorzucać do nowych elektryków dla, dla burżujów, tak? Państwo powinno zachować technologiczną neutralność, powinno tylko sprawiedliwie opodatkowywać emisje i zanieczyszczenia, niezależnie od tego, w jaki sposób są generowane. Wtedy bilans zysków i strat pokaże nam, która technologia rzeczywiście jest bardziej ekologiczna i lepsza. Ta, ta która będzie najtańsza, ta, która nie, nie, będzie powodowała najmniej kosztów, najmniej opłat na rzecz Skarbu Państwa. Nie może być tak, że za emisję C O dwa na przykład trzeba będzie płacić, a do utylizacji akumulatorów albo do budowy tych stacji do ładowania jeszcze będziemy dopłacać. Tak? No to jest z gruntu niesprawiedliwe reguły gry i w ten sposób niczego się nie dowiemy. I, i, i bardzo dużo, bardzo prawdopodobne, że ryzykujemy wtłoczenie się w ślepą koleinę. Dlatego po pierwsze nie szkodzić, jak co się ma udać, to się uda. Wystarczy nie kraść, wystarczy nie przeszkadzać. Konfederacja nie będzie głosowała przeciwko tej ustawie. Część z nas się wstrzyma, część z nas ją nawet poprze, ale jest to mały krok w, w, w kierunku, którego zasadniczo powinniśmy się całkowicie odwrócić i nie, nie ingerować w tę sprawę.